Siema, ja jestem Jakub, znany także jako toctoszok i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, dziesiątym już odcinku serii Skok w przeszłość. I dzisiaj pomówimy sobie o płycie zespołu Dimmu Borgir, Stormblåst. Zapraszam. A więc jak widzicie, dzisiaj na warsztat bierzemy drugi album studyjny Norwegów z Dimmu Borgir pod tytułem Stormblåst. Ale na początku, jak to zwykle bywa, parę podstawowych informacji na temat omawianej dzisiaj płyty. Stormblåst został wydany dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku przez Cacophonous Records. Jeśli natomiast chodzi o skład, to tak. Shagrath, gitara prowadząca i wokal dodatkowy. Silenoz, wtedy jeszcze pod pełnym pseudonimem Ekekete Silenoz, gitara rytmiczna i wokal prowadzący. Brynjar Tristan, bas. E, Stian Orstad, instrumenty klawiszowe i pianino oraz Tjodalv, perkusja. No i jest jeszcze gościnnie Yusaf Paves, czyli Wikotnik z Dødheimsgard i Ved Buens Ende, e, gościnnie śpiewający w jednym z utworów. Skład zespołu jest mniej więcej ten sam co na poprzedniej płycie, czyli na wydanym w dziewięćdziesiątym piątym roku For All Tid, z tym, że funkcje się odrobinkę zmieniły. Głównie jeśli chodzi o Shagrata i Tjodalva, bo pozostali muzycy pełnili mniej więcej te same funkcje co na poprzedniej płycie. W skrócie, Shagrath na pierwszej płycie Dimmu Borgir grał na perkusji, tutaj gra na gitarze i dodatkowo też śpiewa. Tjodalv na For All Tid przede wszystkim grał na gitarze, tutaj na perkusji. Płyta nagrana została w lipcu i wrześniu dziewięćdziesiątego piątego w Endless Sound Productions i została samodzielnie wyprodukowana przez zespół. Tak więc Stormblåst to, tak jak wspomniałem już, drugi album studyjny Norwegów z e, Dimmu Borgir. Styl na tej płycie to wciąż, tak jak na debiucie, czyli na For All Tid, symfoniczny, melodyjny black metal, który w tamtym czasie na norweskiej scenie był dość popularny. No bo początkowały wtedy takie kapele jak na przykład Covenant, Troll, Old Man's Child i tak dalej, i tak dalej. Jeśli natomiast chodzi o muzykę Dimmu Borgir na płycie Stormblåst, to jest ona troszeczkę inna niż to, co było na płycie For All Tid. Z jednej strony jest troszeczkę podobna, ale z drugiej odrobinkę się różni. Stormblåst jest płytą utrzymaną w średnim tempie przede wszystkim. Nie jest ona ani jakaś super szybka, ani super wolna, jest taka po środku powiedzmy.
Nie znaczy to, że nie pojawiają się ani takie, ani takie fragmenty, bo zarówno szybkie, jak i wolne fragmenty na tej płycie się pojawiają i owszem. Ale tak ogólnie rzecz biorąc, to, to jest to taka płyta, no, w średnim tempie utrzymana, nazwijmy to tak. Opiera się ona, jeśli chodzi o muzykę, przede wszystkim na e, aranżacjach instrumentów klawiszowych. Choć nie są to jedyne dodatkowe instrumenty pojawiające się na tej płycie. Pojawiają się tutaj też flety, a dokładniej mówiąc w utworze Antichrist, w którym to pojawiają się w pewnym momencie flety właśnie. Nie jest to jedyny taki moment na tej płycie. Warto też wspomnieć tutaj o intrze do utworu numer trzy, który zawiera łagodniejsze nieco gitary. Jest są oczywiście riffy, jest perkusja, no i klawisze, ale pojawiają się też nieco łagodniejsze gitary. Bardzo moim zdaniem dobrze e, wkomponowane w ten utwór. Naprawdę super się sprawdzają. Naprawdę działa to moim zdaniem bardzo dobrze. Warto tutaj jeszcze wrócić do samego tematu aranżacji klawiszowych. No bo to jest temat, o którym zdecydowanie należy wspomnieć, jeśli mówimy tu o płycie Stormblåst. No bo jest niestety jedna smutna prawda na temat tej płyty, jaką są oczywiście plagiaty. Tak, plagiaty. Otóż na tej płycie znalazły się trzy fragmenty na instrumentach klawiszowych, które zostały splagiatowane przez ówczesnego keyboardzistę Dimmu Borgir, czyli Stiana Orstada. A dokładniej mówiąc, jest to intro do utworu numer jeden, Alt Lys es Funt Hen, cały utwór Zogenskamer, no i utwór numer dziesięć. Intro do utworu numer jeden pochodzi z jednego z utworów grupy Magnum, zaś intro do utworu numer dziesięć z kompozycji Antoniego Dwoziaka. A cały utwór Zogenskamer został niemal całkowicie splagiatowany ze ścieżki dźwiękowej do gry Agony na Amigę. I został on skomponowany przez Tima Wrighta. Utwór sam w sobie jest piękny mimo wszystko, no ale o tym, że jest to plagiat, no to trzeba wspomnieć mimo wszystko.
Z początku zespół nie wiedział o plagiatach Årstada. Dowiedział się o nich dopiero wiele lat później. Jeśli natomiast chodzi o plagiat utworu Sorgens Kammer, to Silenoz z początku nie wiedział o plagiacie. Mówił, że kiedy pierwszy raz usłyszał tą nutę, myślał, że jest to autorstwo Årstada i mu się spodobała. Jednak wiele lat później dowiedział się o tym, że jest to plagiat, kiedy to przez maila skontaktował się z nim Tim Wright, autor wspomnianego utworu. To jest jeden z tych powodów, dla których album Stormblåst został wiele lat później na nowo nagrany, już bez wspomnianego utworu, no i bez splagiatowanych fragmentów. Między innymi intra utworu numer jeden, który, jak wspomniałem, jest yy, splagiatowany z jednego z utworów yy, grupy Magnum. Wspomniałem już wcześniej, że Stormblåst jest płytą, na której większość utworów jest utrzymana w średnim tempie. Tak też owszem jest. Choć są też fragmenty utrzymane w dość powolnym tempie. Doskonałym przykładem tego jest utwór numer dwa, Broderskapets Ring. Piękny utwór, bardzo klimatyczny, ale na swój sposób majestatyczny. Nie wiem, co jeszcze mógłbym powiedzieć. Jest naprawdę piękny. Doskonale moim zdaniem pasuje do tej płyty. Warto też tutaj wspomnieć o klimacie, atmosferze tej płyty, jak i też o tekstach utworów. Teksty utworów na płycie Stormblåst dotyczą między innymi mrozu, zimna, ciemności, tudzież walki z chrześcijanami oraz nienawiści do niej.
No takie tytuły jak na przykład Døden kristne zot livet til, no, tytuł mówi sam za siebie. Ale przyznać też trzeba, że na tej płycie jest klimat i atmosfera. Może nie aż tak mocne jak na co niektórych innych płytach, o których mówiłem, ale jest. I do tych utworów pasuje moim zdaniem naprawdę, naprawdę dobrze.
Jeg venter av som jeg venter. Tiden virker som evig. Jeg nekter i stikker, øyet på stakkar.
Moim zdaniem po części też instrumenty klawiszowe wpływają na klimat i atmosferę tej płyty. Dobrym przykładem tego będzie pierwsza połowa utworu Dødsferd. Moim zdaniem tutaj połączenie instrumentów klawiszowych z tą muzyką jest po prostu znakomite. No, doskonale to moim zdaniem pasuje do siebie. Nie zmieniałbym tutaj absolutnie nic. Wszystko tutaj ze sobą doskonale współgra. I klimat jest jak najbardziej. I świetnie to moim zdaniem brzmi. Wspomniałem o tym, że na tej płycie jest klimat i atmosfera. No, tak jest, tak najbardziej. Choć wspomniałem o tym, że są one dość ponure na swój sposób. No, bo ta płyta, jeśli chodzi o klimat, jest raczej taka ponura. Na pewno nie można powiedzieć, że jest to wesoła płyta. W żadnym wypadku. Po części na ten klimat wpływają same kompozycje. W niektórych numerach pewne motywy czy nawet fragmenty się powtarzają. Czasem są one troszeczkę zmieniane, ale to działa moim zdaniem. Naprawdę działa i dodaje tego ponurego klimatu tej płycie i wychodzi to moim zdaniem świetnie. Doskonałym przykładem tego będzie druga połowa tytułowego utworu Stormblåst, w której to powtarzany jest mniej więcej jeden dłuższy fragment, który momentami jest troszeczkę zmieniany, no ale jest mniej więcej podobny. Ale moim zdaniem wyszło to naprawdę znakomicie i no, w większości utworów jest troszeczkę podobnie momentami, ale moim zdaniem wyszło to naprawdę znakomicie. No, nie wiem, co jeszcze mógłby dodać. Moim zdaniem ten album, jeśli chodzi o kompozycję, wyszedł po prostu znakomicie.
No to wypadałoby w końcu jakoś podsumować ten album. Moim zdaniem Stormblåst to znakomity album i jedna z lepszych płyt Dimmu Borgir. Czy jest to najlepszy album tego zespołu? Moim zdaniem nie. Wciąż mimo wszystko uważam, że najlepszą płytą pozostaje Spiritual Black Dimensions z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ale to nie zmienia faktu, że Stormblåst to wciąż znakomita płyta, którą zdecydowanie warto posłuchać. Niestety zasmucić może fakt, że jest to album dość rzadki i trudno dostępny. Między innymi ze względu na ówczesną dystrybucję tego albumu od Cacophonous Records, przez co bardzo ciężko jest znaleźć wersję na C D, e, tego albumu. Trochę łatwiej jest znaleźć, e, wersję na kasetach, ale to wcale nie znaczy, że one są łatwiej dostępne, bo prędzej można znaleźć jakieś używane stare wersje, między innymi od Mystika, czyli naszą polską wersję. No i po części też wpływa na to sam fakt, że album ten został nagrany na nowo i teraz łatwiej jest znaleźć nową wersję, czyli Stormblåst M M V. Niestety, bo ta, ta wersja nie ma nawet startu do tej wersji, moim zdaniem. Więc no niestety, ale ten album jest raczej trudno dostępny i ciężko go znaleźć w przystępnej cenie. Ale nie zmienia to faktu, że jest to mimo wszystko znakomity album, który zdecydowanie warto sprawdzić. Bardzo, ale to bardzo polecam. No i przy okazji chciałem też pozdrowić, e, Pawła Winiarskiego z kanału Nord Azerate, który bardzo lubi album Stormblåst, o którym wielokrotnie też opowiadał. Więc pozdrawiam Cię, Paweł. No i to ode mnie na dzisiaj na tyle, tak więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie komentarz. Proponujcie też jakieś nowe płyty do omówienia w tej serii i podsyłajcie jakieś swoje pomysły pod nowe materiały. I co? To by było na tyle. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!